Witam serdecznie. Ja chyba mam coś jednak nie tak. Jak tylko nie mam nic do roboty, to mnie nosi. Jadę w tej chwili na Huaqiangbei. No to pojedziecie ze mną, nie? Pogoda dzisiaj taka średnia. Zapowiadają deszcze. <clears throat> Pusto na mieście zupełnie. Zobaczcie, nie ma samochodów, nic nie ma. Wszyscy wyjechali. Już się zaczęły wolne święta. Brameczki porobione. A, tutaj mamy, słuchajcie, tutaj jest taka strefa bezcłowa. Tutaj jest dużo, dużo magazynów, dużo różnych firm, które sprowadzają towar i które również produkują na eksport. To jest taka wydzielona strefa bezcłowa zupełnie. Ta strefa kiedyś była zupełnie pozamykana i wjazd tutaj był jakby mało możliwy. Trzeba było mieć specjalny kwit. No w tej chwili już jest to otwarte. Kiedyś pytałem się, czemu tutaj nie możemy otworzyć, <clears throat> ale okazuje się, że za małe obroty mamy, żebyśmy tutaj dostali miejsce. Ulice są ozdobione, ale muszę Wam powiedzieć, że nie czuję się tego ducha Nowego Roku, co zawsze tutaj jakby był, nie? Przed tym całym dziadostwem, które mamy od 2 lat. To są praktycznie trzeci, to jest już trzeci, tak? Trzeci rok, trzeci nowy rok i powiem Wam, że nie czuć tego ducha świąt. Kiedyś jakoś tak było inaczej. Wszystkie te... Teraz mamy powieszone lampiony, ale jakoś to tak nie tak. Jakoś tak inaczej jest. O, nowe BYD na lawecie jadą. Ale nie tylko... Aha, BYD, BYD. Wszędzie, wszędzie budowy, słuchajcie, wszędzie.
Jeden wielki, olbrzymi plac budowy. Wjeżdżamy do tunelu. Ograniczenie do 80.
Kochani, taki przerywnik na szybko. Film podzieliłem na dwie części. Dzisiaj będzie jedna część, jutro rano będzie wrzucona druga część, bo wyszedł bardzo długi, ponad godzinę, więc nie było sensu. A jutro zapraszam, bo będzie fajny news o naszej rodaczce Kasi, nie Gosi. Gosia jeszcze na urlopie, będzie o Kasi. Kasia żyje na Filipinach i bardzo fajny news o Kasi, o jej sukcesie. Także zapraszam na jutro naprawdę na film, ok? A dzisiaj już lecimy dalej. A tutaj nadrabiam z czasem, przyspieszam przejazd przez tunel, ale żeby było z czasem ok. A korzystając z tego szybkiego tempa, naprawdę zapraszam na jutrzejszy odcinek. Warto, bo Kasia odniosła duży sukces i będziemy też coś działać z tematem Filipin. Także będą też newsy z Filipin. A my już lecimy, lecimy dalej.
Puściutko, puściutko, słuchajcie, puściutko tutaj. Nie widzę żadnego ruchu. Jesteśmy praktycznie na Huaqiangbei. To jest tutaj taka dzielnica elektroniki, sklepów z elektroniką, biur z elektroniką. Ja bym to nazwał raczej biura z elektroniką. Mają sample, mają różne rzeczy, ale raczej biura, dosyć takie prestiżowe miejsce. Dosyć, dosyć drogie. No dobrze, spróbujemy znaleźć parking. Normalnie tutaj to jest non-stop korek. Mogę powiedzieć, że dzisiaj to jest zupełnie pusto i zupełnie nic się tutaj nie dzieje. Jestem po dobrej stronie, także bez problemu tu będę miał zaraz wjazd na parking. Po tej ulicy sobie przejedziemy. Nie widzieliście jej zapewne, ale to spokojnie, nie ma problemu. Ok. Wjeżdżamy na parking. Nie wiem, czy cokolwiek tutaj się dzieje, czy się nic nie dzieje. Wygląda zupełnie opustoszałe to. No ale to nic. Będziemy mieli więcej wolnego miejsca. Xiaomi. Ale nie będziemy tam włazić. Gdzieś się kawy napijemy. Wszystko pozamykane. Znaczy otwarte, ale tylko pierwsze piętra. Partery. To jest główny deptak. Normalnie tutaj jest full ludzi. Ale już Wam kiedyś pokazywałem to. Wejścia do metra. Po drugiej stronie sklepy. Przelecimy koło nich.
Chłopaki robią jakąś dekorację. I to będzie świetlna dekoracja. Będą ryby, będą kraby. Serwisy telefonów, jacyś resellerzy. Jakiś markecik. Tam wszystko widzę też pozamykane, ale wjedziemy tam. Zabawki dla dzieci. To ale to później zakupimy. Wszystko mamy niestety pozamykane. Tutaj sobie pan gra. Jest wystawione. Zawsze się mylę, nie wiem, czy to jest pianino, czy fortepian. Zawsze miałem z tym problem. Sprzęt audio. Elektroniczne papieroski. Asus.
Przejedziemy sobie na zaplecze. Tutaj normalnie wszystko jest otwarte, ale dzisiaj już jest pozamykane. I mimo, że jeszcze nie jest niby wolne, no to tak niestety jest w Chinach, że zawsze robią sobie wcześniej, ale to ze względu na to, żeby jak najszybciej do domu dotrzeć, tak? Tym bardziej teraz, kiedy są te obostrzenia. Nie ma kawy, ale mamy Starbucksa. Tutaj też wszystko pozamykane. No to dużo nie zobaczycie dzisiaj. Nie mam co szaleć, ale żebyście zobaczyli, jak to wygląda, bo klienci się mnie pytają: Piotr, kurczę, przecież dopiero od pierwszego jest wolne. Co się dzieje? No to zobaczcie, co się dzieje. Dzieje się to, że jest niestety już pusto. Tutaj normalnie to wszystko funkcjonuje. Normalnie to tu jest ruch, tu się nie da przejechać. I tak wygląda sytuacja w chiński Nowy Rok. Ale tu sobie może kabel kupię. Wszystko pozamykane, wszystko. Tu mamy po prawej stronie ten budynek, to jest kamery, nie kamery, tego typu rzeczy. Na wprost tutaj, gdzie jest zamknięte, też są sprzęt, no, ochrony sprzęt, tak? Czyli tam jakieś detektory metali, nie detektory metali. Tutaj mamy też kamery, jak pamiętam. Wszystko mamy pozamykane. Tutaj też kamery pozamykane. No dobrze, nic tutaj nie powalczymy. Pojedziemy gdzieś indziej. Może coś ciekawego zobaczymy. A my sobie teraz wypijemy kawę do Starbucksa. No dobra, idziemy do Starbucksa. Głodny nie jestem. Zaparkujemy wariata. Idziemy do Starbucksa. Chłopaki montują Kurde, oni zawsze to tak robią. Wiecie co, nigdy nie mogę tego zrozumieć. U nas walka się toczy, nie? W Europie, że wszystko zabudowane, wszystko musi być wodoodporne. <coughs> A tu zobaczcie, normalnie odkryte na zewnątrz te moduły. Jak to ma funkcjonować? Tu nie przejadę. Przejedziemy sobie. Przelecimy tutaj. O! Ja tu wam nagrywam, a w tle mi leci Adam. Słucham, co tam nadaje. Nie dotarłem jeszcze do momentu z tym jego motorkiem, co mu się zepsuł. Nie wiem, czy się mu zepsuł, czy nie, potem to odsłucham. No i tutaj mamy te uliczki takie boczne, małe, gdzie jeszcze są te starsze budynki. To jest to, co lubię. Wiecie co? Pokażę wam może. Kiedyś miałem tutaj swoje biuro. Na samym początku, właśnie na Huaqiangbei. Zaraz wam pokażę, w którym miejscu. Na tej ulicy. Ok, mamy zielone, możemy jechać. Jestem ciekawy, co się zmieniło.
上次我在那个。
Za następnym skrzyżowaniem są takie wyższe bloki i tam miałem. Tutaj wszystkie sklepy, które były, to albo restauracje, albo punkty takie, gdzie możecie kupić opakowania. Tam taśmy, nie taśmy, wizytówki można zrobić, no albo oczywiście restauracyjki jakieś. Swego czasu, o, tu mamy wysyłki, się zmieniło. Tu mamy restaurację bardzo dobrą i tamte wysokie budynki, już tam nie będę jechał, to tam miałem kiedyś biuro, nie? Dobra, wróćmy się na tamten trakt. Tak, taksówkę woła. Kto to teraz woła taksówki? Teraz się Didi zamawia. Dobra, wracamy. Sklep z pierdołami, jak ja zawsze mówię, czyli ze wszystkim. No i oczywiście jedzenie, no to musi być tutaj. O kurde, ale zaśmierdziało durianem. Nie jestem w stanie znieść tego zapachu, ale muszę wam powiedzieć, że kiedyś, bo musiałem wprowadzić pizzę u siebie z durianem, no i oczywiście musiałem spróbować. Muszę wam powiedzieć, że w smaku to całkiem nie jest złe. No jedziemy dalej, zobaczymy, co tutaj jeszcze będziemy mieli, co mogę wam pokazać. No dużo wam nie pokażę dzisiaj. Co ty robisz, dziadek, kurde? Restauracje pozamykane. Tu były rybki. Dziadek zobaczył białego i wpadł na pomysł, że coś muszę zarobić. Okej.
I te fajne, słuchajcie, szurające klapki. O, a tu wam pokażę. Widzicie tego pana w białej czapce? To jest właśnie ta osoba tej narodowości, którą jakby krzyczycie, może tak, no przepraszam, że krzyczycie, że są osoby, które krzyczą, że są gnębione. To był właśnie Urguj, Xinjiang. Testy. Przepraszam, że powiedziałem w liczbie mnogiej, a to się pojawia tylko od czasu do czasu u mnie. I tu już zobaczcie, te stare budynki są wyburzane i w tym miejscu będzie powstawał nowy budynek, taki sam jak tutaj. I to leci tak po kolei. Zawsze jest lepiej budować na miejscu starego, bo mamy już podłączenie elektryczne, mamy blisko kanalizację, mamy całą infrastrukturę praktycznie przygotowaną. I to wychodzi dużo taniej. Co prawda grunty są bardzo drogie i tu nie ma co oszukiwać w tym miejscu. No ale to i tak się opłaca, biorąc pod uwagę, że będziemy mieli, że będzie sytuacja taka, że tak jak tutaj mieszkało, załóżmy, było 15 mieszkań, to w tym momencie będzie mieszkań około 100, tak, albo 150, czyli wartość jest dużo wyższa. Oczywiście już wiemy, że minimalna wysokość budynku w Shenzhen w tej chwili jest dopuszczona jako 30 pięter. Niższych nie wolno budować.
大家搞是形象的这条谁？
Drzewka pomarańczowe, znaczy mandarynkowe, one są właśnie na chiński Nowy Rok, na szczęście. Te mandarynki nie są za smaczne, one są takie ozdobne, tak? No dobra, bo tu nie wjedziemy. Tu muszę niestety wskoczyć ręcznie.
No i takie właśnie klimaty, słuchajcie, lubię, tak? Restauracyjki małe. Tu już niestety pozamykane. Mamy kaczkę. To są klimaty, które zawsze lubiłem w Chinach. To, co mnie zawsze tutaj fascynowało, to życie w tych małych uliczkach. Ok, jedziemy dalej. Miejsce do parkowania dla e-bike'ów. Wracamy w tej chwili na główną ulicę, na ten deptak. Te żółte to są e-bajki do wynajęcia, znaczy rowery, to nie są e-bajki. Dobrze, pojedziemy tutaj troszeczkę w tą stronę. Ok, jedziemy, słuchajcie, jedziemy w tej chwili, kierujemy się do sklepu z zegarkami. Zobaczymy, czy jest otwarty, czy nie jest otwarty. Duży sklep z zegarkami ręcznymi, nieręcznymi. Oczywiście bardzo dużo podróbek zegarków. Spod lady, co prawda, no ale są jak najbardziej. Nie powiem, że nie ma. Widzę, że tutaj poukładali już wszystko. Jeszcze kawałek mamy. Tu są właśnie takie te małe uliczki. No, muszę niestety kierować się, muszę niestety jechać tak, żebym miał jakiś zjazd normalny. Bo często nie mam zjazdu. Ludzie się zbierają do domów, widzę. Oj, wyjdzie nam długi odcinek, coś tak czuję. No ale to przynajmniej coś zobaczycie. Restauracyjki jeszcze czynne. Młode chłopaki zasuwają z napojami.
No i znowu pomyliłem ulicę. Standardowo to jest następna ulica. Następna przecznica. No dobra, wjedziemy tam. Tak jak widzicie, osoby czekają do testów. Testy muszą być zrobione, inaczej nie pojedziecie. Bankomaty. No ale co, bankomaty jak bankomaty. No oczywiście pojechałem. Za szybko skręciłem. To jest następna ulica. Ale jest tu trochę sklepów z zegarkami. Dobra, tu zjedziemy sobie. Mamy zrobiony zjazd. I śmigamy na drugą stronę, słuchajcie. Musimy przejechać jedną przecznicę. Nie wiem, czy mi się tu uda przelecieć, czy nie. Tu mi się nie uda. Dobra, ja nawracam.
Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na jutrzejszy odcinek. Będzie dalsza część. Do zobaczenia. Kciuka albo w górę, albo w dół, jak tam Wam się podoba. Tak, Mimi? Tak. Okej.